A jakie tarki ma tutaj, popatrz, zęby.
Pokaż. Czekaj, czekaj, bo jeszcze nie mogę złapać.
No.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, idzie, patrzcie.
A tu jechali tak konkretnie.
O, dawaj, dawaj. Powiedz, gdzie idziemy, jakiś jest jakiś
Idziemy pływać katamaranem.
Na nocleg jak tak. Czekaj, patrz tu, patrz tu.
O! Druga łysa mysa tego nie wiedziała. Z łysą dupą tańcowała.
Widzicie, z tyłu sobie ustawiłem wędkę tutaj w bakicie, to się chyba bakista nazywa. Z tyłu mam e, przynęty.
Puść mu, puść mu.
Na pewno? Mi się nie wydaje, że...
Chłop. Puść mu, chłopie, puść mu, puść mu, proszę cię.
w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Ryby, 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 witam Was. Mamy czwartego lipca, godzina dziewiętnasta. Jeszcze jest piękne słoneczko, niczym rankiem. Jadę na trzydniowy wypad nad, yy, nad rzekę Wisłok w Rzeszowie, dokładnie na wysokości Lisiej Góry. To jest zakończenie już Zalewu Rzeszowskiego. Właśnie wjechałem teraz do tego charakterystycznego lasku. Zobaczcie, jak tutaj jest przepięknie po prostu, jak się jedzie. To jest taka kręta droga, już no nieraz wam już pokazywałem na filmach. Także nie będę się powtarzał. Słuchajcie, no dwa słowa tytułem wstępu jak zwykle. No dzisiaj nastawiam się na metodę, na grunt będę łowił, pellet i kulki proteinowe, nęcenie na grubo. Będzie dzisiaj ze mną Grzesiek i Jurek, Dawid jest teraz. No i tak pomału chłopaki będą dojeżdżać, będziemy się zmieniać tutaj. Jutro rano planujemy wyskoczyć na łódki, ja będę kajaczkiem płynął, pospinningujemy. No i później z powrotem powrót do feedera i tak do niedzieli. Nie przedłużam. Czołem przygodo. Dzień dobry Rzeszów, dzień dobry Polsko. Ju! Tutaj obok mnie drykają zakupy. Cały przód załadowany, jak widzicie, bo trzeba coś jeść. No jest mistrz.
Jest Dawidek łowca.
Ty właśnie wyciągnąłem suma.
Poważnie?
No poważnie, no i zrobił mi zdjęcie.
I to wypuściłeś go?
No wypuściłem, nie? No te czterdzieści centów, czterdzieści dwa, na trupka, nie?
Ile miał? Na co wziął? Tak?
No i zrobił mi zdjęcie te, nie?
O ja.
O ja, min o minutę mam, mam ręce, myślę sobie, to co jest?
Ale nie, nie ściemniasz? Masz zdjęcia?
Co?
Poważnie?
Mam, no poważnie, no, suma.
Patrz, kto jedzie, złoty.
Ja, ja sam myślałem tak, nie? Nie miałem nie.
Ja cię kręcę. No aż kurczę, gdybym do Sofii przyjechał.
Minu...
Żebym do sklepu nie musiał iść. Co, złoty na ryby?
Nie, z pracy, pracy.
No to ja. No to ja.
O, no, a jechał, chłopie, tyk, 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 podjechał, tyk, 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 tyk. Chłopie, o taki, nie? Chłopie, a trupka, chłopie, ogołocił całego, nie?
Juruś przyjechał, jeszcze nie zdążyłem wysiąść z samochodu.
I jak nie wyłączy tego disco polo, to mu radio.
Juruś! Dobra, rozstawiliśmy stanowiska. Są już chłopaki. Wszystkich znacie. Grzesiu, Byk, Romek, Złoty, kolega, który będzie na zawodach.
Witam. Dawid Branie!
O, Dawidek, coś ci puknęło. Drugi kolega. Gość, gościnie. Dawidek, ulubieniec internetów.
Ryby, ryby, ryby.
Łowca.
Hmm.
I Juruś Lusia, który ma dzisiaj e, urodziny. Jureczku, od całego obozu łowcy. Przyjmij moje życzenia, zdrowia, dużej ryby w tym roku, pięknych kobiet w masę, wolnego czasu i zdrowia.
Wszystkiego najlepszego.
Jak będzie zdrowie, no to wszystko się znajdzie.
Dzięki.
I łów z nami.
Rumieniec z zawstydzenia wykwit na mojej twarzy.
Juruś zestaw montuje. Będzie ukleję chyba czasem z Dawidkiem.
Tak, no, na trupeczka, bo zbrakło trupków.
A Dawidek miał suma.
No. Jest, jest, jest zdjęcie, tylko gdzieś nie może dotrzeć, nie?
No to Robert jak przyjdzie, to nagramy.
Robert gdzieś przyjdzie, to, to jest tam zdjęcie. No czterdzieści centów miał.
Trzymaj, trzymaj.
O, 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 widziałeś? Patrzcie, jakie branie. Patrzcie, co się dzieje. Ja bym ciął. Juruś siedzi? Po szczytówce widzę, że chyba siedzi. A co tu było?
No właśnie nie wiem.
Branie ładne. I to nawet się nagrało. Co to tu? A robaki miałeś?
Hmm?
Następnym razem. Co się odwlecze, to nie uciecze. Znowu Jurka branie. I to bardzo ładne. Siedzi? Siedzi?
No nie.
No to co ty, Juruś?
No ja nie wiem. Chyba.
Nareszcie Juruś zaciął. Czwarte branie zacięte.
To ma podbierak.
Ja mam rozłożony.
A pozakręcane to w ogóle?
Tak, tak. Co to?
Nie, no bez jaj.
Sum.
Ta, sum.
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 Ty.
No, sumy biorą.
Na robaki?
No.
No.
<laughs>
Ja cię kręcę. No to powiem ci, Juruś, tak, jesteś pierwszą osobą w moich filmach, bo nigdy nie było suma.
<laughs>
Tyle ci powiem.
No
Sum, sum.
No to dwa razy takiego miałem.
To jest ten, ta odmiana z wąsami.
Na, na czerwone wziął, patrzcie.
Czerwony z białym.
Patrz, jakie ma włosisko.
Fajnie, nie? No, ale patrz jaką ma paszczę.
Pokaż.
Mm.
Czekaj.
No, ty, a słyszysz? A nie widziałeś u Michała teraz tych zdjęć?
A jakie tarki ma tutaj, popatrz, zęby.
Pokaż. Czekaj, czekaj, bo ostrości nie mogę złapać.
No.
O, jest, jest y, kierownik zamieszania. Dobrze
No.
Mm.
Michał, czy nie?
Piękne. <laughs> Piękne sumisko, Romuś. Tfu, Romuś. Juruś. No to patrz, sumy biorą, chłopie. To teraz ci, Dawidek, wierzę.
No, no mówię ci. No mam zdjęcie, czterdziestkę ponad, nie?
To teraz ci już wierzę.
<laughs> To teraz...
Dobra, włączę, jak będzie... No, coś się dzieje. Momento. Może trzyma, nie?
Chyba tak.
Wylewasz to sobie metr kwadratowy.
Komary masakra.
Czekasz kurwa dwadzieścia sekund, kurwa i zbierasz, on nie wyskakuje na ciebie.
Ciągnie.
Ciągnie?
No biały dzień, nie musisz nocy.
Hmm.
Pokaż. O, idzie, idzie, patrzcie.
Ale to jechało tak konkretnie.
Dobra.
O, o, o.
Podjechało.
Jest mała rybka.
Sum, będzie sum chyba.
Dobrze, możesz ściąć już.
Nie ma. Nie ma co.
Czekaj, odsuńcie się, odsuń się, Dawid.
Sandaż, sandaż. Siedzi?
A, nie.
Nie?
Nie.
No to jak? Nie ma?
O.
No i proszę, Juruś ma znowu branie na robaki, które są dzisiaj killerem.
Podbierak.
A gdzie, gdzie ten pan?
Jest tam betonie. Jest, jest już podbierak.
Gdzie to było? Sumik? Sumik?
Sumik pewnie.
Pewnie sumik.
I co czujesz?
No.
Wsadź do wody podbierak. Jak malutki.
O, o.
A czemu to takie małe sumy są?
No są takie trzydziestki, czterdziestki, Lucio.
To będą sumy, kurde, same dzisiaj.
No sumy, same sumy. O!
No kur...
Fajnie.
A ty, ale to musieli zarybić tymi sumami.
Nie, nie, tu są, Lucio.
Takie gluty?
No, takie gluty właśnie.
Ale mi harata rękę. No weź tu włóż rękę.
Patrz.
O tu.
No co chłopie?
Palca.
Pokaż, jak ja sobie dotknę.
No.
Dotknij się, chłopie.
O kurde, no.
<laughs> No.
<laughs>
Chłopie, to mamy zęby.
Taka tarka.
Dobra.
Tarka, no.
A niech ma, niech se weźmie tą rybkę.
A to na trupkę ci wziął?
Nie, właśnie. Patrz, a tu rybkę ma, a tu robaka.
Pokaż. A, no, no, no. Czekaj, weź daszek, weź daszek, szapeczki.
A tu rybkę ma.
A tu rybkę ma w paszczy.
Czekaj, zrobimy zdjęcie.
A jaką?
Kiełba chyba, tak?
Nie, nie.
Jazgarza?
A wyciąg ją, a wyciąg ją, wyciąg ją.
Uklejkę, uklejkę. A niech ma, co tam?
Ale zobaczymy, jaką ma.
Bo on i tak ją wypluje, jak nie wypluje.
A zobacz jaką ma. Zobacz jaką ma.
Wyciąg, wyciąg.
A ty, kurde, biednego, dość, że biedne, to jeszcze mu zabierają.
Nie, ale czekaj, zobaczymy jaki gatunek jest.
Ukleja.
Bo już rybka przetrawiona.
A ty miałeś tam uklejka.
Co to jest?
Uklej.
Ukleję.
Patrz, jak go zmasakrował. A to, to wyciąg ją już całkiem, no.
Czym?
Nic nie widać. Jeśli powiedz, gdzie idziemy, ja poświecę na ciebie.
Idziemy pływać katamaranem.
Na nocnej obrad.
Tak. Z miejscóweczki sprawdzimy sandaczowe.
Sprawdzimy, co się na, na wodzie dzieje.
Na rano sprawdzimy miejscóweczki boleniowe, bo jutro będziemy pływać za boleniem głównie. No i jak, jak przypłyniemy, to powiemy co dalej.
Kapitan nas zaprasza.
Tak.
Voila!
Kapitan Robert.
Voila! Nie palimy!
Nie palimy, tak. Bo siedzenia są dobre, fajne.
To jest kapitan Robert, zwiadowca statku.
To może nie aż tak, nie aż tak.
Patrzcie, mamy stoliczek, Coca-Cola.
Tak, tak, Coca-Colę mamy, hop, hop. I nic poza tym.
Nic nie reklamujemy.
Nie, nie mamy nic poza tym.
Nie lokujemy żadnego produktu.
Absolutnie.
O kurde! Czekaj, patrz tu, patrz tu.
O!
Łabądź.
Dawidku, jak się zapatrujesz?
Ja widzę wszystkie góry lodowe, proszę się spojrzeć.
Wypatrujesz wszystkie góry lodowe?
Jak tu... Kapitanie, proszę lekko na lewo.
A pan co?
Wycieczka z Japonii.
Wprawdzie holnie nagrany, bo godzina młoda. Ale proszę, co na śliweczkę wzięło. A, łowcy. Aj, chodź.
Jakie w nocy? Tuż nad ranem.
Zaraz pana kolegę zmierzymy.
Wzrokiem.
Taki karasek piękny. Opłacało się czekać i nęcić całą noc. O, karasisko. I to, ale on jest chyba mniejszy od tego, co na Lipiu był, nie?
Mniejszy, mniejszy.
Juruś.
I jakiś taki cieńszy.
No, taki mniejszy po prostu jest.
Chociaż ci powiem, że też taki jest.
Na lipy jakieś takie szersze były.
No. Dobra, zdjęcie jeszcze z nim zrobimy.
Było z czym powalczyć.
Jak go nie widzisz, to oddal.
O, jest teraz, jest.
No.
Mhm.
No i poszedł sobie do wody. Fajnie wziął. I Łukasz, jak zwykle, na co?
No. Na kuleczkę śliwkę.
No.
Pokaż, pokaż, czekaj. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje.
Nie, to kaczki.
Kaczki? Aj, żeś się dał chłopie w maliny wpuścić Juruś.
A tam na końcu sum wisi jak bydle.
Kaczki? Która to godzina, Juruś? Już czwarta?
Czwarta dziesięć.
Czwarta dziesięć nastała w obozie łowcy. Wstaliśmy wcześniej niż ostatnio.
Łowcy, łowcy, łowcy. Jurek złapał glizdę.
Złoty z, z Grzesiem rozmawiają na tematy przedwojenne.
Eee, tak, o.
I zasłaniają piwo, bo mają schowane.
Tak, o starych babach.
Złoty dostał mój, mój emblemat z ostatniej jednostki.
Jado, jado, sanie, czy chce ktoś i wryja.
O.
Złoty, pochwal się, bo jestem dumny z tej jednostki, jestem dumny z tej jednostki. Z
Tak.
Z jakiej?
piętnastego z Gołdapskiego Pułku Przeciwlotniczego.
Dupa, nie znam takiego.
Masz na rękawie.
<laughs>
Gdzie? A tu pokaż. Pokaż Jureczka jednostkę.
Aha.
Moja ostatnia jednostka.
Tańcowała mysa z mysą. Jedna miała dupę łysą, druga łysa mysa tego nie wiedziała. Z łysą dupą tańcowała.
Dobra, sobota i tak jak mówiłem, rano wypływamy. Chłopaki płyną łódeczką.
To, to nie jest moja przecież.
Odsumowują. A ja kajaczkiem naginam.
Ta czarna nie jest moja linia.
Tak wygląda ten kajak. Ostatnio wam nie pokazałem dokładnie, jak on wygląda. Jest to coś takiego. Dzisiaj z tyłu sobie ustawiłem wędkę tutaj w bakiście, to się chyba bakista nazywa.
Tym było przywiązane. Patrzcie, że tu wszystko.
Z tyłu mam e, przynęty. Mogę bezpośrednio sobie tam sięgać, panie. Tutaj mam kamerę. Dzisiaj nie zakładam tego uchwytu na przód. Bez tego uchwytu płynę. No i tak to wygląda, nie? No i płyniemy. Ja będę za chłopakami płynął. Metoda to jest boczny trok. Malutki paproszek jest założony, jak widzicie. Ciężarek dość ciężki. No i zobaczymy. Ryby, ryby, ryby.
Najpierw się na zobaczysz, a potem już będziesz
Płyniemy z chłopakami, patrzcie kto tu. Dawidek. Z Robertem. Ahoj!
Lucio miał wypadek, patrz.
Do wody się wwaliłem.
Ha? Co, co się stało?
A nogę se rozciąłem i się wwaliłem do wody.
Poważnie, tak?
No.
Bardzo?
Nie.
Krew się wylała cała, więc ból nie ma, nie leje.
Ale jest co? Jak, jak, jak się stoi?
Bo chciałem se stanąć i się wygłupiałem, wiesz?
W wodzie?
No.
Nie masz frajerki!
O kur... Ty, trzymasz mnie?
Tak będziemy szybciej, wygramy!
Okociły się. Muszę sprawdzić, czy nie mam kurwa w nosie.
Teraz dla odmiany coś szybszego od kajaka.
Puść mu, puść mu, puść mu.
Łabądź.
No puść.
Na, pe na pewno? Mi się nie wydaje, że to by był łabędź.
Chłop. Puść mu, chłopie, puść mu, puść mu, proszę cię.
Myślisz, że to łabędź?
Łabądź.
Mm.
Chyba nie.
Nie. Mówię, patrz.
O kurwa.
Ty, patrz, jak żyłka idzie.
Patrz, co się dzieje.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, dobrze, niech idzie, niech idzie sobie.
Patrz, co się dzieje.
Juruś.
Juruś.
Dobrze. Zatrzymał się.
Nie.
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 Jeszcze nie?
Puścił.
Może teraz nurt ściągnę.
Teraz.
Da, dawaj.
Podnieś, podnieś i chłopie.
<laughs> Kurde. Jaki... Masz?
O!
Podnieś.
No mówiłem, mówiłem?
O!
Podnieś.
Mówiłem?
O!
Dawaj, dawaj podbierak, podbierak dawaj.
O!
O!
O kurde.
O! To tu!
Ty dawaj podbierak, dawaj podbierak, Dawid.
O!
Boleń, boleń.
O! O!
To jest boleń, na sto procent. Nie, szczupak.
Nie, szczupak!
A mówiłem? Patrz.
Widziałeś, Dawid? Widziałeś? A mówił, że łabądź.
Przy brzegu, nie?
No dobra, dobra, pójdź, pójdź go, pójdź go na dół, pójdź go na dół.
Widziałeś? Chłopie, widziałeś? Na trupka?
Chciałem, no pójdź.
A mówiłem, Juruś? Mówiłem?
Też.
Szczupaczek mały. Od razu wypuszczamy, chociaż Juruś, Jurusiowi już ślinka leci. Nie? Juruś chrupnąłby w masełku, nie?
O chłopie.
No, byłoby co jeść.
Nie, to jednak nie wypuszczamy.
Nie wypuszczamy, nie?
Nie,
A, to ja, bo dobra.
W bułeczce, w bułeczce.
puszczamy, puszczamy.
Tak? Wypuszczamy?
Puszczamy, bo oczywiście.
W bułeczce, na patelni, Juruś.
Oczywiście, nie ma takiej możliwości, żeby nie wypuścić.
Nie, wszystkie ryby.
Wszystkie ryby idą.
Wszystkie ryby nasze są, jak śpiewała Majka Jeżowska.
Poszedł. O!
Nie, nie ma takiej możliwości.
Nastał nowy dzień w obozie łowcy. Czwarta dwadzieścia. Juruś słodko punia z Dawidkiem. Jak dwie perełki. Juruś, wstajesz? Co? Czy ci pomóc wstać? Wędki przerzucam zaraz. Już jest jasno. Ryba chodzi po dwóch dniach nęcenia ostrego. Także coś powinno się zacząć dziać, no. Dojechał Romuś do nas. Jedzie nas w wyprawę spinningową, zaraz z Grzesiem płyną. Ja zostaję, jeszcze spróbuję przeatakować feedera. Nie kręciłem, wczoraj nie nagrywałem już z całego dnia. No, brania, nic specjalnego jakoś się nie działo.
Szczupak.
No szczupaka chyba nagraliśmy, czy nie? Nagrywaliśmy tego szczupaka, nie?
Tak. Tak.
No to szczupak suma, jeszcze później Dawid złowił małego gluta takiego. I tyle. Grzesiu już szykuje silnik i ruszamy. No chłopaki się pakują na łódkę, wypływają na spinningowanie. Ja wędki zarzuciłem i czekam z nadzieją. Patrzcie, jakie branie. Stanął. Pójdzie jeszcze?
To już nie. Trzeba ciąć.
Chyba się zaciął. Jest?
Kurwa nie.
Nie ma? To za szybko, żeś już zaciął. Ale jechało fajnie. Co, obgryziona? I patrz, jak, jak, na jaką dużą. Sum chyba, nie? Rozmierzona cała.
Mm.
Chociaż...
Drugie branie dzisiaj.
Wędkę wciągnęło prawie do wody.
Będzie leszcz.
Dawid, wstawaj, podbierak.
To nie karaś?
No, coś ładnego.
Leszcz albo karp.
Weź, weź podbierak.
A gdzie jest? Okej.
Chyba karp. Patrz jak idzie, patrz jak idzie.
Okay. A mocny by był na...
O! Nie taki mały.
Mały karp.
Na tą wodę?
Ładny, to jest rzeka.
No.
P Z W. No.
Na matę go, na matę.
Czy ja dobrze widzę? Ten karp na prawej ręce.
Widziałeś, Robert, jak się łowi ryby?
Widzi- Widziałem właśnie. Taki gruby. No tam na dole to mniejszego jak dziesiątka nie złowisz niżej zapory. O, już go wydra poharatała.
Myślisz, że to wydra?
No nie wiem. Albo zarybiali, kurde, bo teraz zarybiali żwirownię, to takie małe wpuszczali.
Czekaj, jeszcze byś mi zdjęcie pyknął. Patrz, jeszcze jaka pijawka tu sobie po nim idzie. Widzisz? Ładny, nie? Na śliweczkę.
Jaki króla.
Nie.
O! Poszedł.
Tak się łowi.
cztery dwa.
Kolejna rybka. Chyba karp. Znowu karp.
Faktycznie było coś takiego.
Duży karp. Taki sam będzie chyba.
Nie, nie. Ciągać tą stronę.
Mały. Daj mu powariować. O, ładny. O.
Nie zdążyłem. Ale był. Ale co, zaliczamy go czy nie?
Nie. Dalej cztery dwa.
No ale jest. No i kończymy. Jak widać, no rybki dopisały, aczkolwiek było bardzo duże wahania ciśnienia, także nie było to co ostatnio. Karpiki, sumy pierwszy raz się pojawiły w filmach. Co tam jeszcze było? Leszcze. Nie, nie wiem też dokładnie, co jest nagrane, także dopiero się okaże. Jak wam się podobało, pamiętajcie, łapka w górę. Osoby, które się tego nie zrobiły, macie przycisk subskrybuj, wtedy będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Zapraszam następnym razem. Ryby, ryby, ryby. Hej.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.